Jej! Ale mam łuk! Mam łuk i strzelę sobie. Szkoda, mam tylko jedną strzałę, ale i tak strzelę. Ui! Spadnij, spadnij sobie. Wow! Dobra, więc siemaneczko ludziska, z tej strony Error dwadzieścia trzy i właśnie przed chwilą widzieliście wybuchowy łuk. Tak. Jest to bardzo mało zaawansowany mechanizm, oczywiście bez modyfikacji, na Minecrafcie czternaście W zero cztery B lub jak to woli Minecraft jeden osiem snapshot. No, tutaj już trochę sobie po nim porozwalałem. Jak widzicie, kiedy jest w powietrzu, to nie wypala. Dopiero jak się wbije w ziemię, no, dobra, tam, tam mi się pewnie chunk nie załadował, dlatego nie wybuchło, ale nieważne. Więc oto cały mechanizm. Razem cztery komandy bloki. Więc yy, na razie go wyłączę. Więc tak, migawka. I teraz test for małpa E, czyli yy, małpa E jest to nowa rzecz, po angielsku entity. Yy, I entity są to nie tylko same moby, tylko rzeczy, które działają jak moby. Na przykład taka strzała, która się tutaj wbije, to to jest entity. Zapalone T N T to też jest entity. Spadający piasek to też jest entity. Bardzo dużo jest takich entity właśnie. Jednak y, jest jeszcze druga rzecz, żeby nie mylić, to jeszcze po angielsku paracti-, particle, y, ale to zupełnie inna rzecz, o której, o której później w innym odcinku pokażę. No nieważne. Szuka nam e, strzały gdzieś i ta strzała musi być, musi być wbita w ziemię. Kiedy znajdzie taką już, spawnuje T N T sto kratek tam o, tam na górze, spawnuje tam T N T i od ra-, od razu jeden tik później sp-, e, teleportuje te, to T N T, zapalone T N T, do, do tej strzały. Później, na wszelki wypadek, e, ten po prostu zabija tą strzałę, że tak to powiem. No, więc to jest cały właśnie ten, cała ta filozofia. O, proszę. E, jest jeszcze drugi projekt, o tutaj go mam. To jest, to już się składa tylko z dwóch command bloków. Zobaczcie, hop. No, teleportuje nas, coś jak enderperła.
O. Chodzi o to, że wykrywa nam właśnie, ups, wykrywa nam właśnie tą strzałę, która jest wbita w ziemię. Oraz teleportuje a małpa P, czyli najbliższego gracza, do tej strzały. No, więc dziękuję za oglądanie tego odcinku komend blokowych pomysłów. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Lajkujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Cześć!